Cześć, jestem GabrysHey i ja cię witam na tym kanale. To jest mój pierwszy filmik, który ja robię na tym kanale. Em, ja będę robił filmiki takie jak R- i będę grał gry takie jak Roblox, Happy Wheels, em, tam parę em, chyba gry na Facebooku. Em, co jest? E, Slither kropka io, Agario i Diep kropka io i, i to wszystko. Chyba będę miał jeszcze inne gry, a to nie wiem. I ja cię witam. Mm, to jest pierwszy odcinek, który robię, bo ja lubię robić filmiki dla innych ludzi. No i tak wszystko i mm, ja się też szybko złoszczę w grze. E, no to, to, to będę dużo krzyczał. Em, I też będę mówił po belgijsku, bo jest też belgijski kanał. Mm, I tak. Mm, I dlatego. I tak, no. No to ja bym chciał w tym filmiku na V T V, na no, w tym filmiku bym chciał dwa lajki. Dwa lajki. Em, no, dwa lajki będzie dobrze dla mnie. Em, no to ja cię widzę w, e, w kolejnym odcinku. Pa!